Przyjechaliśmy na naszą miejscówkę, którą już znamy i spędziliśmy tutaj dość sporo czasu, ale coś się zmieniło.
Uuu.
Taki mamy pierwszy dzień van life'u po przerwie. I jak?
Fajnie. Nie wyobrażacie sobie, jak mi dobrze w końcu ruszyć z miejsca i gdzieś pojechać i coś zobaczyć, coś zrobić, mimo że na starych śmieciach gdzie się okazało, że nie możemy w ogóle zostać prawdopodobnie na noc, bo policja gania. Ha. Ale dobrze jest ruszyć.
No jesteśmy w szoku. No ale co, nowe przygody, nowe sytuacje. Dobrze, że jest weekend. Michał ma wolne, więc możemy sobie poszukać, sprawdzić i zobaczymy, gdzie nas van life dzisiaj poniesie. Szybkie jedzonko, coś zrobię do jedzenia, bo nie można tutaj nocować. No nie będziemy czekać na policję, aż powie, że mamy sobie jechać. Zbieramy się stąd i jedziemy szukać nowej miejscówki. I pierwszy dzień van life'u zaraz po tym, <laughs> jak mieliśmy taką przerwę. Nie obejdzie się bez przygód. Zobaczcie, tutaj nie ma żadnych kamperów. Same osobówki. Ganiają.
No, na ziemi po prostu.
Ganiają kampery. Nie można tutaj stać. Nie można kempingować. Także nasza miejscówka Santa Pola na dziko się skończyła.